Zapraszamy tutaj. Chcielibyśmy te rzeczy przekazać. To są te. Adam, pomóż nam tutaj. Gdzie ten jest nasz skarbnik? Tutaj takie się niektóre pogłoski się pojawiały, że my te pieniądze z balu to nie wiadomo jak, ale powiem, że naszym skarbnikiem jest kowal i on tę kasę trzyma taką kowalską ręką, także nic z tymi się pieniędzmi nie stało. Słuchajcie, w takim razie może... Marku, pomóż tutaj. Te wszystkie rzeczy tutaj pokażemy. Powiem tak, zakupiliśmy tutaj taka najwyższa rzecz, wyższa nawet od naszego prezesa. To jest ekran, do tego jest laptop, do tego jest rzutnik i do tego są głośniki. Bardzo proszę o przekazanie tutaj dla pani dyrektor szkoły i brawo tym wszystkim uczestnikom balu, dzięki czemu mogliśmy te rzeczy przekazać. No.
Serdecznie tutaj wszystkich przybyłych, uczniów, rodziców i zaproszonych gości. I chciałam tu bardzo serdecznie w tym miejscu, w swoim imieniu, a także w imieniu całej Rady Pedagogicznej, a także uczniów podziękować. Po pierwsze, składam podziękowania Stowarzyszeniu na Rzecz Rozwoju i Promocji Gminy Filipów za organizację i ufundowanie nagród uczniom w konkursach Dolina Rospudy, podstawą rozwoju mojej małej ojczyzny gminy Filipów i jestem dumny z tego, że mieszkam w Filipowie. Ogromne podziękowania to od nas. Dziękuję. A tutaj skromny koszyk. W koszyku postać Ojca Świętego papieża Jana Pawła II, który jest patronem naszej szkoły i mam nadzieję, że będzie towarzyszył nie tylko nam, ale całej społeczności tu w Filipowie. I to są podziękowania za to, że został zorganizowany bal i mam nadzieję, że współpraca będzie się dalej pięknie rozwijała. Proszę bardzo. I chcę podkreślić ogromne brawa. Chcę podkreślić, że współpraca ze stowarzyszeniem już trwa od 2006 roku. Corocznie organizują naszej młodzieży konkursy o tematyce historycznej, a jak tym razem była tematyka regionalna. I za to jeszcze raz ogromne brawa dla wszystkich organizatorów i tych, którzy nam pomagali. Tutaj są panie, które pomagały w komisji i w jury. I ja jeszcze chciałam w tym miejscu może skorzystać, mogę?
Wiem, że nagrody będą wręczane tutaj uczniom, ale ja chciałabym bardzo serdecznie podziękować właśnie tym czterem paniom, bo bez nich ten konkurs by się nie odbył. To one zmobilizowały uczniów, zachęciły, a przede wszystkim sprawdziły pracę. Kto w domu pracuje z dziećmi, to wie, ile to trzeba czasu i siły, żeby te wszystkie prace przeczytać. Ja może poproszę. I dziękuję pani Agnieszce Jurewicz za współorganizację i przygotowanie uczniów do konkursu. Dziękuję pani Marcie Sobuniewskiej za współorganizację i przygotowanie uczniów do obu konkursów. Dziękuję też pani Helenie Wiśniewskiej, tutaj nieobecnej, ale też sprawdzała pracę. Dziękuję pani Bożenie Wojciechowskiej za współorganizację i przygotowanie uczniów. I dziękuję pani Katarzynie Panek za współorganizację i przygotowanie konkursu, przygotowanie uczniów do obu konkursów. Dziękuję bardzo i życzę miłego tutaj popołudnia i wrażeń.
To najpierw poprosimy laureatów konkursu, który odbył się w Szkole Podstawowej w Filipowie pod tytułem Jestem dumny, dumna, że mieszkam w Filipowie. I w kategorii klas czwartych pierwsze miejsce zajęła Joanna Aleksandrowicz z klasy czwartej B. Poprosimy.
No to szybko. Asia, Asia, nie uciekaj jeszcze. Słuchajcie, nagrody są takie dość, większość nagród jest nietypowa, bo myślę, że nasza młodzież będzie mogła zobaczyć, jak to żyją dorośli i nagrodą są takie karty zakupu w sklepie, czy w hurtowni, czy jak to nazwać, w sieci sklepów Empik na terenie całego kraju. Więc taką kartą zachodzi się do tego sklepu. Jedna taka karta to jest równowartość zakupów na 40 zł. Nagroda pierwsza to są trzy takie karty, 120 zł. Będziesz mogła z tym pójść najbliżej to w Suwałkach, w Plazie. Tam jest taki sklep na parterze Empik i sobie zrobić zakupy i tymi kartami zapłacić. Raz się poczujesz tak jak dorosła osoba. W takim młodym wieku. Proszę bardzo.
Drugie miejsce w kategorii klas czwartych Marcin Nowak, klasa czwarta A. Poprosimy.
Tutaj nagroda jest rzeczowa. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że każdy z uczestników dostanie piękną książkę o Dolinie Rospudy. Także warto tą książkę się zapoznać, żebyście wiedzieli, że mieszkacie w jednym z najpiękniejszych regionów w naszym kraju, a może nie tylko. Tutaj proszę bardzo, to dla Ciebie. Ty zakupów nie zrobisz, ale lubisz w piłkę grać, to sobie pograsz w piłkę. Tam jest też i pompka, można napompować, jak powietrze zejdzie. A jak wieczorami nie będziesz miał co robić, to proszę poczytać o naszej Dolinie Rospudy. Dziękujemy i duże brawa.
I trzecie miejsce w kategorii klas czwartych Julia Dobkowska, klasa czwarta B.
Trzecia nagroda, również książka i też trochę skromniejsze, ale również zakupy w Empiku w Suwałkach. Proszę bardzo, gratuluję. Dla pozostałych uczestników będą książki i takie drobne gadżety, także proszę o kontynuowanie.
W kategorii klas piątych i szóstych szkoły podstawowej pierwsze miejsce zajął uczeń klasy szóstej A Mariusz Drobiszewski.
Tutaj to jest trzecie czy pierwsze? Pierwsze. Pierwsze miejsce w kategorii klas piątych, szóstych. Proszę bardzo. Tutaj też jest nagroda rzeczowa, również książki i drobne upominki. Proszę bardzo.
Drugie miejsce w kategorii klas piątych i szóstych zajął Paweł Wasilewski, klasa piąta A.
Pawle, to dla Ciebie też masz piłkę, zważywszy, że tutaj jest dwóch chłopaków, którzy grają w piłkę, to mają piłkę i żeby te sukcesy potem w tej szkole tam były, żebyś nas nie zawodził.
Trzecie miejsce w kategorii klas piątych i szóstych Maria Sobuniewska, klasa piąta B.
A tutaj też od nas upominek, książka i również zakupy w Empiku. Dziękujemy.
W imieniu dyrekcji, w imieniu koleżanki, z którą tu razem pracowałyśmy, pani Bożeny Wojciechowskiej, chciałabym podziękować wszystkim uczniom, którzy brali udział w tym konkursie i także rodzicom za pomoc, za przygotowanie dzieci do tego konkursu. Dziękujemy bardzo.